Powiat węgrowski zaliczany jest do tak zwanych zielonych płuc Polski. Połowę terenu stanowią tu obszary chronione, Doliny Liwca czy też Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego. Dobre gleby i małe skażenie środowiska sprzyjają gospodarce rolnej, którą zajmuje się większość mieszkańców powiatu. Wielu z nich korzysta od lat z pomocy doradców Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego.
Wszystko zaczęło się w 1985 roku. Pan Leszek przejął gospodarstwo od swojego ojca. Gospodarstwo 13-hektarowe. Było ile krów? 6?
8.
8.
8.
A teraz ile jest?
W 89 roku żona przywiozła jeszcze dwie, czyli już było 10. To już był hit.
A teraz? Proszę się pochwalić.
W tej chwili w doju jest 450 krów. Moje oczekiwania są jeszcze większe, ale myślę, że pomaleńku, pomaleńku zrealizuję swoje plany, plany moich synów już.
To zanim o planach. Jak pan doprowadził do tego rozwoju gospodarstwa? Skupował pan ziemię, kupował pan zwierzęta? Jak to się odbyło?
Najpierw zacząłem od kupowania ziemi, prawda? Bez zwierzęta, bez paszy nie będą funkcjonowały w tym gospodarstwie. W tej chwili z tych 13 hektarów doszliśmy do 450 hektarów i stado podstawowe to jest 450 krów dojnych.
Ile mleka dziennie?
W tej chwili mamy 13-13,5 tysiąca litrów mleka dziennie. To jest karuzela firmy GEA z systemem udojowym ćwiartkowym, czyli każda ćwiartka dodaje się oddzielnie, jeżeli krowa ma nierówne wymię, z systemem Apollo, czyli z dezynfekcją strzyków w kubku udojowym. To jest taki ewenement. W takim wypadku odchodzi nam dezynfekcja strzyków ręczna, robi to już automat.
Gospodarstwo pana Leszka jest jednym z gospodarstw pokazowych. To między innymi w tym gospodarstwie odbywają się ćwiczenia Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego. Przed nami jest właśnie jedna z takich grup. Doktor Jarosław Olszewski prowadzi ćwiczenia z...
Zarządzania zdrowiem stada. To jest szósty rok medycyny weterynaryjnej. Już, że tak powiem, studenci na progu wejścia w swoją karierę zawodową. Przyjeżdżamy właśnie do pana Leszka niejako, żeby pokazać dobre praktyki w produkcji właśnie bydła mlecznego i żeby się zapoznali też z takimi zaawansowanymi w sumie technologicznie tutaj oborą. Teraz mamy pierwszy rok, kiedy mamy pełną obsadę. Przywozimy tych studentów już od jakiegoś czasu.
Pan Paweł prowadzi ponad 50-hektarowe gospodarstwo nastawione na produkcję zwierzęcą i roślinną. A doprecyzuje pan, czym konkretnie się pan tutaj zajmuje?
Tak, specjalizujemy się w chowie krów mlecznych i w produkcji mieszanej, czyli produkcji roślinnej. Uprawiamy kukurydzę, zboża, no i trawy na potrzeby paszowe dla naszych krów.
A ile zwierząt?
Obecnie gospodarstwo posiada około 40 krów dojnych, w tym jeszcze taka młodzież, czyli łącznie powyżej 80 sztuk bydła utrzymujemy na naszej powierzchni gospodarstwa.
Współpracuje pan też z Mazowieckim Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego?
Tak, oczywiście. Dzięki ośrodkowi mogliśmy pozyskać wiele informacji dotyczących naborów na wnioski, na maszyny rolnicze, w szczególności na młodego rolnika, którego jak wykorzystałem w 2010 roku. W sumie od tego się zaczęło, prawda, moja przygoda z gospodarstwem.
Nie tylko jest pan rolnikiem, prowadzi pan gospodarstwo, jest pan też sołtysem od 2015 roku. Ba, sołtysem wyróżnionym. <laughs> Zajął pan podobno trzecie miejsce, dobrze pamiętam? Trzecie miejsce na etapie wojewódzkim w konkursie na sołtysa roku.
Tak, moja gmina.
To jak pan godzi te funkcje?
No nie jest łatwo czasami, prawda? Trzeba zarwać jakąś nockę, <laughs> nie jedną, to i dwie. No i trzeba z ludźmi współpracować, prawda?
Pan Paweł skorzystał z wielu programów, między innymi programu dla młodego rolnika. Odpowiednie programy doradza doradca rolniczy. I skąd pani wie, jak podpowiedzieć, jak doradzić?
Rolniczy, tak. To znaczy, w Mazowieckim Ośrodku Doradztwa Rolniczego jesteśmy przygotowywani merytorycznie, jak przygotować odpowiednio biznesplan, prawda, plus do tego wniosek na konkretne działanie, a następnie każdy wniosek, który dostał pozytywną decyzję, jest dalej po prostu realizowany przy współpracy doradcy. No i w tym momencie musimy złożyć wniosek na pierwszą płatność, następnie drugą płatność i od tego też również jest doradca.
Czyli wiedza wszechstronna jest tutaj jak najbardziej wskazana.
Bardzo, bardzo. Trzeba być po prostu mieć umiejętności w każdej dziedzinie, prawda?
A wielu rolników ma pani pod swoją opieką?
Na dzień dzisiejszy mam około 150 rolników. U 30 prowadzę umowy tak zwane kudowskie, to jest, polega to na współpracy doradca-rolnik, prawda? I w tym momencie jeżdżę do gospodarstw rolnych, przedstawiam im jakieś propozycje, słucham tych rolników, prawda? No i
A na jakiej zasadzie odbywa się ta współpraca? To znaczy pani szuka rolników, czy to rolnicy się do pani zgłaszają i mówią, potrzebujemy tylu pieniędzy na zakup takiego i takiego sprzętu, na przykład?
to przeważnie rolnicy do nas się zgłaszają, prawda? Jeżeli mają jakąś potrzebę, więc wtedy zgłaszają się do doradcy rolniczego.
Sielsko-anielsko, wypoczynek w Eurostruś. Rozumiem, że nazwa nie bez przyczyny.
Absolutnie nie bez przyczyny, <laughs> ponieważ historia cała tej tutaj wypoczynku i tego agroturystyki zaczęła się od hodowli strusi. Kiedyś tutaj mieliśmy strusi 100. Hodowaliśmy strusie jako zwierzęta, które się później no niestety przeznacza na mięsko i skórę.
100 pokaźna liczba.
100 sztuk było tu strusi.
A teraz ile jest? Ilu?
Teraz jest dwa tylko. Ten interes nie wyszedł, krótko mówiąc, w Polsce nie przyjęło się mięso strusie i w związku z tym nie wyszedł interes. Interes zamknęliśmy jako hodowlę, potem upłynęło kilka lat od tego czasu i pojawił się pomysł na biznes właśnie, żeby wykorzystać tutaj te tereny i nasze możliwości.
Panie Marku, o panu mówią brylant tego gospodarstwa agroturystycznego.
No to tak słyszę tak właśnie, ale cóż, no.
Marchewki są przysmakiem tego pięknego zwierzyńca wszystkich?
No tak, te zwierzątka lubią marchewkę najbardziej, więc dzieci jak przyjeżdżają wycieczki, kroimy, dajemy marchewkę zwierzętom. To jest białaska, bardzo łaskawa owieczka. Jakbym ją nawet wypuścił, to ona przyjdzie do nas, będzie w kieszeni jedzenia szukała. W kolejnej zagrodzie mamy alpakę, lalka się nazywa.
Lalka, no bo i piękna jak lalka, jak się prezentuje.
No i kuska, młoda chmurka. One się dogadują, one są wszystkie razem wypuszczane na pastewnik.
Są i one, tytułowe strusie, eurostrusie.
To jest para strusi, są to ptaki największe na świecie, nieloty.
A jak to jest z tym chowaniem głowy w piasek?
Strusie w piasek głowy nie chowają, tylko jest to w bajkach. Strusie po prostu szukają w piasku jedzenia, ponieważ jest na pustyni gorąco, karaluchy, jaszczurki, wszystko chowa się w piasek przed słońcem, a on idzie dziobem sobie ryje i wybiera to, co może zjeść.
Ale moment, panie Marku, a bocian co robi w tym zwierzyńcu? W listopadzie!
A bocian nie jest to już pierwszy u nas w tym roku. Jeden młody, bo na wsi zwalił wicher gniazdo i bocian przyszedł młody do nas, odchowaliśmy i po miesiącu odleciał z innymi, a drugiego nam przywieziono ze złamanym skrzydłem. Zaopiekowaliśmy się, nasze węgrowscy weterynarze mu złożyli skrzydło, skrzydło się zrosło. On został u nas, skrzydło już nie jest sprawne i nie będzie, więc bocian u nas zostanie na stałe.
W miejscowości Gwizdały gwizdać każdy potrafi, ale nie jest sztuką jak, jaką melodię, ale na czym. A w Muzeum Gwizdka w Gwizdałach jest w czym wybierać. Tu podobno ponad 1300 różnego rodzaju eksponatów. No i oczywiście pan Roman, który jest stałym bywalcem Międzynarodowych Dni z Doradztwem Rolniczym w Siedlcach.
Rano akurat ten ptak, dźwięk rozbudzi mnie, że muszę wstawać, bo zawsze ptak siedzi na gałęzi i taki dźwięk słyszę. Kiedy bierze glinę w ręce, to czuję jej. I czuję tak, że ja chcę coś zrobić. Ale ono to jest tak prosto. Niektórzy mówią, panie Romanie, pan się wybrudzi. A ja mówię, nie, ja się nie brudzę. Ja staję bogatym.
To ile pan już tych gwizdków w swoim życiu zrobił? Liczy pan to, spisuje? Jest jakaś statystyka?
Nie, statystyki nie ma.
W setkach, w tysiącach, w dziesiątkach?
Nie, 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 kochaniutka. Jeden gwizdek, jak ja to zrobię w jednym tygodniu, to jest dużo.
Są gwizdki sportowe, są gwizdki czajnikowe, jest gwizdek Milicji Obywatelskiej, są gwizdki z różnych stron świata. A pana ulubiony?
O. Moja żona nauczycielka. No i mówi żona, ja tobie ulepię pieroga, bo ty lubisz pierogi z gliny. Ja mówię, czemu by nie? No i ona to mnie zrobiła. I teraz, wie pani, ten pierog to jest mój kochany gwizdek. Ja na tym pierogu gram, na wszystko gwiżdżę.
To jakaś ludowa przyśpiewka?
O, to tak dla pani serenady <laughs> śpiewam, pani, a pani tego nie czuje.
Trochę szamańska taka, trochę szamańska taka.
Ja tak się staram, a pani tak to nie czuje.